<clears throat> Cześć! Dzisiaj przedstawię Wam moje Bakugany. Dobra, to zaczynamy. Pierwszy Bakugan, e, najpierw może zacznę od Ventusa. Pierwszy Bakugan to jest Bakugan z nowej Vestroi, e, Ventus Pyfantus. Ma moc trzysta i ma domenę tak, Ventus, e, Subterra, z drugiej strony Subterra, dwa Darkusy i dwa Aquosy. Składa się go o tak. Dobra. Dalej pokażę Wam moją Tigrerę z mocą pięćset. Dalej z nowej Vestroi mój ulubiony z Ventusa Whipper Helios. Ok. Ma moc sześćset siedemdziesiąt. Teraz pokażę Wam Darkusy. Mam tylko jednego. Dobra. Lecę dalej. Ven-, Darkus Steiglash ma czterysta czterdzieści. Teraz przechodzimy do chaosu. Z chaosu mam bar-, najmocniejszego z moich. To jest Mega Brontis. Cześć! <laughs> Ma siedemset dziesięć punktów G-Power. To strasznie dużo. I mój ostatni z chaosu Abyss Omega z mocą aż siedemset siedemdziesiąt. To ba strasznie, naprawdę bardzo dużo. Teraz Aquos. Jeden z najeźdźców z Gundalii, yy, Aquos Strike Fire. Ale bez zestawu bojowego, bo sobie dzisiaj dokupię. Może jeszcze Lineholda sobie kupię, ale nie jestem pewien. O, to jest Linehold. Znaczy Strike Fire, przepraszam. Dalej mocą sześćset pięćdziesiąt. Dobra, później go złożę. Ostatni Aquos to Elfin. Revol, y, Dual Elfin ma sześćset. I teraz moja ulubiona domena Pyrus. Pierwszy z Pyrusa to jest Laserman z mocą czterysta sześćdziesiąt. Następny to mój pierwszy Bakugan Szablo Tigrera, ma czterysta siedemdziesiąt.
Kolejnym moim Bakuganem jest yy, zwykły Dragonoid. Ma sześćset punktów G-Power. Yy, mój ulubiony Dragonoid, Neo Dragonoid, nie jest Vortex. Ma y, sześćset siedemdziesiąt punktów G-Power. I ostatni mój Pyrus Hexados. Tylko wyciągnę mu główki. Bo on ma sześć główek i sześć tam, no, ma Pyrus, yy, dwa Ventusy, dwie Subterry i dwa Darkusy. Proszę, tak on wygląda stąd. Dobra. I miło było yy, mi to ogląda, miło było, że oglądaliście. Cześć.